Witam Cię w moim kanale Życie w Wierze. Jesteśmy wszyscy w bardzo gorącym okresie w naszym kraju, bo zostało nam, myślę, że około dziesięciu dni do wyborów, tak? Dzisiaj jest ósmy, więc to naprawdę krótki czas i wielu ludzi zastanawia się, na kogo głosować. Dlatego też zaprosiłem, zaprosiłem dzisiaj do rozmowy Adama Brewczyńskiego. To jest Adam, jest przedsiębiorcą i jest też członkiem naszego kościoła Shoreline tutaj w Częstochowie. Czym kierujesz się jako osoba z jednej strony wierząca w Boga, kierująca się wartościami biblijnymi, ale z drugiej strony przedsiębiorca? Czym się kierujesz, dokonując swojego wyboru na kandydata, na kogo chcesz głosować? Nie, nie musisz mi odpowiadać, oczywiście tego nie oczekuję. Jeżeli ty myślisz też jako widz nasz, że my powiemy, na kogo powinieneś głosować, to chciałem ci powiedzieć, to nie ten kanał. My nie będziemy ci mówili, na kogo masz głosować, też nie powiemy pewnie, na kogo my chcemy głosować. Możliwe, że będzie coś wynikało z naszych rozmów, ale zobaczymy, w jakim kierunku pójdziemy.
Znaczy postaram się to ja przynajmniej zanonimizować, ale odpowiadając na pytanie, czym się kieruję, <laughs> najprostszą odpowiedzią, która się nasuwa z, z okazji miejsca, gdzie jesteśmy, jest odpowiedź pod tytułem po owocach ich poznacie, czyli biblijna odpowiedź.
Mm, mm,
Ale mówiąc tak po, po świeckiemu, <laughs> to y, poprzez analizę y, deklaracji i czynów. Y, osobiście uważam, że wybory prezydenckie, jak każde inne, mają pewne ograniczenia i pewne zalety i pewne wady. Te wybory prezydenckie dotyczą wyboru głowy państwa, który ma określone kompetencje. I mamy tutaj z taką retoryką wyborczą, która po wyborach skończonych jest określana jako, a to była retoryka wyborcza, bo podczas kiedy mamy kampanię, możemy powiedzieć wszystko.
mm.
I teraz ja jestem osobą, która dosyć analitycznie podchodzi do życia, do życia codziennego, do biznesu. I to samo robię z wieloma funkcjami, między innymi wyborami. I biorąc pod uwagę taką analizę, to sugeruję, żeby tak zrobić, żeby oddzielić te mm, głośne deklaracje od możliwości, czyli po pierwsze, jeżeli komitet wyborczy skłania kandydata do pewnych obietnic, to czy te obietnice są w kompetencji funkcji prezydenta? A druga rzecz to jest ocena życia codziennego w kontekście y, informacji o kandydacie. Y, Mamy możliwość dzisiaj sprawdzenia tych osób y, w mediach społecznościowych, w internecie. To jest proste. Wystarczy tylko poszukać i dowiedzieć się, czy ktoś, kto deklaruje, że jest, że lubi, nie wiem, coś, to czy on lubi faktycznie to coś.
Uważam, że ocena przez sprawdzenie jest chyba najwłaściwszym sposobem na to, żeby dokonać jakichś wyborów. Nie ma idealnego kandydata. Nie istnieje.
Kiedy ja myślę o, o tych wyborach, to ja muszę oddzielić moje mm, idealne wyobrażenie odnośnie kandydata i muszę zrezygnować z tych kryteriów biblijnych, które mam odnośnie Króla Królów, i muszę zrozumieć, że ten kandydat ma służyć ojczyźnie i ma być obywatelem, ma służyć wszystkim obywatelom. To jest takie moje...
Ale w ramach też uprawnień, które daje system w danym kraju. My mamy w Polsce system taki półprezydencki, mamy trójpodział władzy, gdzie te dwie pierwsze funkcje, czyli władza ustawodawcza i władza wykonawcza, są jakby współdzielone między rządem, premierem a prezydentem.
Tak, tak.
To ma zalety i wady, no bo to chodzi o wewnętrzną jakąś kontrolę.
Mm-hmm.
Nie zawsze się to udaje. I, i system trzeci, czyli trzeci trójnóg, jest sądowniczy.
Sądowniczy, tak.
I teraz, biorąc pod uwagę tę osobę, którą wybieramy, czyli prezydenta, musimy również kierować się kryteriami, które polegają na takiej mm, współpracy.
Tak, ale przede wszystkim tak, nie ma, nie ma władzy ustawodawczej. On nie ma władzy ustawodawczej.
Ale ma, ale ma kompetencje do inicjowania ustaw, które muszą przejść przez organ pod tytułem Sejm i Senat.
No tak.
W związku z tym współdzielenie tej władzy ustawodawczej istnieje przynajmniej na papierze w Konstytucji.
Tak, ale prezydent ma władzę wykonawczą, którą z Radą Ministrów raz, razem dzieli, tak?
Tak.
I, I teraz może pewne rzeczy zawetować, a więc Rada Ministrów coś sobie wymyśliła i e, przedstawia ustawę, a z kolei prezydent ją blokuje, a więc ma wpływ na władzę wykonawczą.
Mamy dwuizbowy parlament. Jest izba niższa i wyższa, więc tu mamy jakby już ta procedura naprawcza z izby niższej do wyższej idzie i ta y, funkcja prezydenta, ta wykonawcza, powinna jakby służyć do oceny dwóch izb w oparciu o doradców, którzy są w kompetencji prezydenta.
Tak, Sejm i Senat. Ja zakładam, że oglądają nas prawdopodobnie ludzie, którzy aż tak głęboko nie siedzą w tych kwestiach wszystkich prawnych, politycznych i tak dalej. Ludzie potrzebują bardzo praktycznych wskazówek. Potrzebują wiedzieć, co mogę, a co nie mogę. Gdyby prezydent powiedział, ja obniżę cenę paliwa, no, na przykład, albo obniżę e, stopy procentowe. Może to zrobić, czy nie może?
Może to powiedzieć, ale na pewno nie może tego zrobić.
Nie może zrobić. Okej, mogę w, w ramach moich postulatów zaproponować, że jak wybierzecie mnie, to ja obniżę cenę energii, nie będziecie musieli tyle płacić za energię, no i za gaz pewnie też. Może to zrobić?
Nie może obniżyć cen za energię, nie może obniżyć cen za prąd. Nie ma realnego wpływu na y, życie Polaków.
No wiem, ale tak, ale, ale niektórzy w ramach swoich postulatów wyborczych oferty wyborczej, to mówili, ja zrobię to i tamto. Ma to sens?
Nie ma to żadnego sensu w sensie takim skutku prawnego, natomiast z punktu widzenia retoryki wyborczej ma to sens, bo ci, którzy nie mają świadomości, są kupowani demagogicznymi hasłami i chodzi o to, że przy tej ocenie, jak pastor pytał na samym początku, należy sprawdzać, czy ktoś może ponieść odpowiedzialność za słowa.
Okej. Właśnie. Okej. Ludzie mogą się na to złapać?
Łapią się.
Okej. Łapią się.
Łapią się przy każdych wyborach.
Pytanie, co tak naprawdę ma znaczenie, a co nie ma znaczenia? Co ma sens dla ciebie?
Prawda. Możliwości prawdziwe, realne, a nie czcze obietnice. Ja jestem z wykształcenia budowlańcem, w związku z tym użyję takiego porównania do sit. Kiedy odsiewa się kruszywo, to są sita różnej głębokości, szerokości, różnych frakcji. I należy te obietnice, które są de facto obietnicami, obietnicami, które komitety wyborcze tworzą dla kandydata. To nie są obietnice tych ludzi.
Mm. Tak.
On jest wybrany przez kogoś, gdzie sztab ludzi decyduje, co ma powiedzieć, jak się ma zachować, w co ma się ubrać, gdzie pojechać, z kim porozmawiać. To jest manipulacja.
Mm.
To jest jedna wielka manipulacja. I należy spróbować znaleźć e, odpowiedzi na pytania, czy to, co ten kandydat mówi, czyli co sztaby przygotowały, ma możliwość realizacji w tym e, finale, czyli przy, przy wyborze na tego prezydenta. Oprócz tego życie takie codzienne.
No dobrze, ale, ale jak mam możliwość to zweryfikować?
Ja już
Jak to mogę zweryfikować?
ja podam y, przykład y, zanonimizowany, ale dotyczy kandydatów dwóch. Y, często w Polsce porusza się wątki y, Kościoła, porusza się wątki y, chrześcijańskie y, w tych wszystkich wypowiedziach.
No w końcu mamy, żyjemy w katolickim kraju. Tam dziewięćdziesiąt procent ludzi deklaruje się jako ludzi wierzących.
No i właśnie, katolickim, chrześcijańskim, prawda? I teraz na przykład jeden z kandydatów, żeby nie wymieniać e, nazwiska, e, rok temu bodajże powiedział, że jest za karą śmierci.
A co tam możemy wymienić? Okej.
Ale kiedy zadano, zadano, zadano mu pytanie o y, usuwanie płodu, o ustawę aborcyjną, powiedział, że absolutnie nie ma zgody na zabijanie dzieci.
To nie wymieniaj. <laughs> To lepiej nie wymieniaj. Kto? Okej, ale przestępców możemy.
To teraz mam pytanie, która, która wypowiedź jest właściwa? Drugie, drugi kandydat, który znakomicie porusza się w Europarlamencie, żeby wskazać, zasugerować, jest absolutnie z szyldem chrześcijańskiej prawicy, z Bogiem na ustach, który, który każdego mówi tak często, który obraża wszystkich, którzy nie są Polakami i wszystkich, którzy mają inny kolor skóry.
Okej. Mhm. Szczęść Boże, tak mówi. To wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Tak, to już wiemy, o kogo chodzi.
W związku z powyższym to jest na przykład takie sito weryfikacji.
Tak, tak.
Więc jeżeli ktoś mówi, że jest chrześcijaninem, to niech zdefiniuje, co dla niego są wartości chrześcijańskie.
On nie reprezentuje całego katolicyzmu i niektórzy ludzie, słuchając wypowiedzi Brauna, bo mówimy o Braunie, nie ma co tutaj owijać w bawełnę, e, oni wcale nie, utożsa- nie utożsamiają się z tą koncepcją katolicyzmu, którą on prezentuje. E, bo po prostu, bo on przedstawia taką skrajny, konserwatywny, nawet nie wiem, czy to nazwać można konserwatywny katolicyzm, ale taki, który nie ma w ogóle odniesienia do, ani do Biblii, ani do rzeczywistości, w jakiej żyją ludzie.
Ale nie wszyscy wiedzą, że nie ma odniesienia, bo nie wszyscy są świadomi tego, co to znaczy.
No.
Drugi przykład innego kandydata, już wymienionego przeze mnie przed chwilą, dotyczy y, takiego działania, że y, jest ankieta, to jest autentyczna historia, którą oglądałem w mediach.
Mm, mm.
Jest ankieta, gdzie dziennikarz podchodzi do młodych ludzi, to też pewnie ludzie się domyślą, o kogo chodzi. Y, Na kogo będziesz głosował? Pada pytanie z ust dziennikarza.
Tak.
Pada odpowiedź, jedyny słuszny kandydat, wszyscy wiemy, który.
Mm.
I dziennikarz, idąc za ciosem, pyta tego młodego człowieka, wobec tego, które postulaty twojego kandydata naj, są ci najbliższe.
Mm.
Nikt nie potrafi odpowiedzieć na żadne, na żaden, nie podać żadnego konkretnego.
Okej, okej.
No to dziennikarz drąży i mówi, no dobrze, czyli tak, jesteś za tym, żeby być w Unii, wyjść z Unii. Nie, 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 absolutnie. Czyli jesteś za tym, żeby wyjść, zrobić to. Nie, nie, absolutnie. Jesteś za tym, żeby... I wszystkie odpowiedzi, które podał ten młody człowiek, dotyczyły całkiem sprzecznych informacji, niż jego kandydat postuluje.
Tak, tak, tak.
I teraz, co jest w wyborach tych czy każdych innych? W wyborach ludzie decydują na twarz, a nie na poglądy.
No właśnie. I, i, i przepraszam ci przerwę teraz, ale tak samo jest z latarnikiem wyborczym.
Ojej.
Latarnik wyborczy. To, to jest pewne, nie wiem, co to za dzieło, podobno edukacyjne. Ja mam tutaj informację, kto go wydał. Centrum Edukacji Obywatelskiej. I Centrum Edukacji Obywatelskiej zachęca nas do tego, żeby przejść przez ten cały test, który oferuje Latarnik Wyborczy, dwadzieścia pytań i w ten sposób, konsultując te, te pytania z odpowiedziami komitetów wyborczych, pomagają zedukować nas i pomóc nam dokonać właściwego wyboru. A więc ja zrobiłem sobie ten test.
Ja nawet kilka razy.
E, tak, a ja ale zrobiłem raz i ja miałem już dość. I ten test wskazał, najwięcej procent otrzymał ktoś, kto jest ostatnia, ostatni na, e, na liście, w rankingu tych, na których chciałbym głosować. I on mi pokazał pierwszego.
A dlaczego tak się dzieje?
Nie, a ja chcę powiedzieć tak, nie kieruj się latarnikiem wyborczym.
Dlatego absolutnie.
To jest absurd. On w ogóle nie ma żadnego uzasadnienia w dokonywaniu, jakby nie ma żadnego sensu w podejmowaniu decyzji. Nie możesz się tym kierować.
Według mnie y, ten mechanizm ankiety może z założenia nie był zły, nie miał jakby takiego negatywnego charakteru.
Mhm.
Natomiast zostało pominięte według mnie podstawowe założenie, że szczerość, a y, szczerość polityków w ogóle to jest jakby oksymoron, to jest niemożliwe.
No tak, tak.
Y, stworzono liczbę dwudziestu pytań, które dotyczą bardzo wielu dziedzin, niekoniecznie tych, które ma prezydent wspólnego.
Mm, tak, tak.
Skierowano pytania do sztabów wyborczych, które odpowiedziały nie jak myślą, tylko jak dobrze by było, żeby wypaść przed wyborcami.
Mhm.
I algorytm łączy pytania z odpowiedziami sztabów wyborczych, a my uważamy, że podpowiada, podpowie, podpowiedziano nam, jaki kandydat jest dla nas najlepszy. Bzdura.
Okej, to zadam ci w takim razie jedno pytanie w kontekście latarnika wyborczego. Dla ciebie jako dla przedsiębiorcy, dla kogoś, kto zajmuje się biznesem i chce rozwijać swój biznes w Polsce, w tym kraju, tak? Nie, nie, nie chcesz prowadzić, nie wiem, swoich podatków w innym kraju, wy, wyprowadzić firmy do Ameryki, to się w ogóle nie opłaca w tym momencie. Zbyt ryzykowne jest. <laughs> A więc które z tych pytań, dwudziestu pytań w latarniku, są dla ciebie najważniejsze jako dla osoby, która zajmuje się biznesem? A drugie pytanie, które dla ciebie są najważniejsze jako dla osoby, która deklaruje siebie jako osobę wierzącą w Jezusa, nowonarodzoną?
Ja jestem w tej strukturze ym, prawnej w trochę innym y, bycie, bo jakby nie prowadzę jednoosobowej działalności gospodarczej, a raczej dotyczy moja, moje funkcjonowanie spółek prawa handlowego.
Mhm. Okej.
Ale w tych pytaniach jest pytanie, które dotyczy bardziej jednoosobowej działalności gospodarczych.
Mhm.
Ono brzmi mniej więcej w ten sposób, czy prezydent powinien podpisać ustawę obniżającą składkę zdrowotną? No i tam jest odpowiedź tak, nie, nie wiem, a po y, odpowiedzi jeszcze chyba jest, y, czy jest dla ciebie to bardzo ważne, czy mniej ważne.
Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Czy mniej ważne. A w ogóle wiemy, że już nie podpisał, tak? Że to ten, ten, tu, na, obecny.
Tak, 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 tak. Natomiast to te pytania były skierowane przed tą wczorajszą bodajże decyzją.
Mhm. Okej, tak.
I teraz z punktu widzenia przedsiębiorców, tych jednoosobowych działalności gospodarczych, które stanowią trzon w ogóle, jeżeli chodzi o płacenie podatków w Polsce. I to to pytanie chyba jest najważniejsze do prezydenta, czy powinien a, podpisać tę uchwałę, ustawę o obniżeniu składki.
Mhm. Okej. Mhm.
Więc to w tym pierwszym pytaniu to było ważne.
To było ważne, to było dla ciebie istotne.
Może mnie to nie dotyczy, bo tak jak powiedziałem, ta struktura tej składki jest w innym, inaczej u mnie.
No rozumiem.
Natomiast drugie pytanie, które a propos chrześcijaństwa, a propos wiary, to pytanie dotyczyło, i tu mam bardzo skomplikowaną, niejednoznaczną odpowiedź. Mianowicie pytanie dotyczyło, czy chrześci- zasady chrześcijańskie powinny dominować w polityce społecznej.
Okej.
I teraz, po pierwsze, wpływ prezydenta na politykę społeczną jest według mnie niewielki, bo to raczej tą politykę kreuje rząd, a prezydent może sugerować albo współpracować, albo nie.
Mhm, mhm. Tak.
O takiej metaforze chciałem jeszcze za chwilę powiedzieć, ale to później. Natomiast druga rzecz, już z tej dzisiejszej naszej rozmowy wynika, wynika, że różni ludzie mają różne wartości chrześcijańskie, więc co te wartości chrześcijańskie oznaczają w tym pytaniu?
Mhm, mhm.
Owszem, w latarniku można w prawym górnym rogu rozszerzyć, co to pytanie ma na myśli, natomiast z całym szacunkiem jestem przekonany, że czy ktoś przed tą naszą rozmową, czy nawet po niej będzie te, tego latarnika atakował, żeby odpowiedzieć sobie na te pytania, to gro ludzi nie sprawdzi tego znaczenia, tylko po prostu zrobi ankietę.
Mhm, mhm. Tak. Mhm.
Ta ankieta nic nie powie, ona jest absolutnie nic nie wprowadzająca w życie żadnego obywatela.
Mhm, mhm.
Pewnie ktoś to zrobił, bo dobrze by było, żeby coś określać, ale naprawdę nie pomaga. W związku z tym, odpowiadając na drugie pytanie, o te wartości chrześcijańskie, tak powinno być ujęte w, społe- w polityce społecznej, jeśli prezydent miałby na to wpływ, ale, i tutaj errata, albo jak w niektórych sytuacjach gwiazdka, należy doprecyzować, co autor pytania miał na myśli i co rozumie przez wartości chrześcijańskie.
Mhm. Mhm.
Czy przez wartości chrześcijańskie rozumie na przykład, że nie wiem, powinniśmy chodzić co niedzielę do kościoła i nie pracować w niedzielę, bo
Mhm. No, no, okej, ja myślę, że tu chodzi o, o pewne kwestie dotyczące L G B T, kwestie dotyczące aborcji, bo to jest związane z pewnymi wartościami chrześcijańskimi, ale czy prezydent może zatrzymać albo zahamować mm, to zło, które dzieje się w związku z usuwaniem dzieci, bo to jest zło, tak? Ja, ja patrzę na to z perspektywy biblijnej, to jest zło. Bez względu na to, kto był prezydentem, czy lewica, czy prawica, kobiety zachodziły w ciążę, których nie chciały, bo myślę, że co druga, albo nawet, a może i częściej więcej osób współżyje bez związków małżeńskich, a więc mnóstwo jest takich przypadków, gdzie dziewczyna wpadnie z chłopakiem i no i co robić teraz, tak? A więc czy, czy ten czy inny prezydent, czy kiedy rządzi lewica czy prawica, zatrzyma to? Nie, nie zatrzyma. Uważam, że te rzeczy w ogóle nie mają wpływu na to, co się dzieje w kwestii moralności w naszym kraju.
Ale
Bo jeżeli dziewczyna, przepraszam, skończę myśl tylko, bo nakręciłem się. Jeżeli teraz dziewczyna będzie chciała usunąć i tak nikt nie wie, że ona jest w ciąży, do dwunastego tygodnia nikt nie wie, nie widać tego, ona wyjedzie do innego kraju, w innym kraju usunie, a więc tego, tego prezydent nie może zatrzymać. I, i, i można powiedzieć, przekonania prezydenta nie mają tak naprawdę na wpływ, wpływu na to, czy te rzeczy będą miały miejsce w naszym kraju, czy nie.
tutaj mamy, poruszamy temat, który według mnie jest dosyć istotny, ale nie wiem, czy na te, na te dzisiejsze spotkanie, mianowicie rozdzielenie funkcji Kościoła od państwa.
Od tego trzeba zacząć, że to powinno mieć miejsce.
Od tego trzeba zacząć. No właśnie. I teraz bez względu na to, czy na urzędzie, na krześle, na fotelu prezydenta będzie zasiadała osoba wierząca, czy nie, bo to demokratyczne wybory, wszystko się może zdarzyć, to według mnie osobą, która pełni tę funkcję, powinna być osoba po prostu moralnie właściwa.
Jest tak wiele absurdalnych pytań, tak wiele absurdalnych pytań w latarniku, że mogę powiedzieć, nie kieruj się latarnikiem wyborczym, kiedy będziesz dokonywał swojego wyboru i decydował się na głosowanie.
Zdecydowanie tak.
A więc wracam już, nie chcę już o tym latarniku mówić, jest bez sensu. Ten latarnik jest bez sensu.
Zgadzam się.
Jezus powiedział, wystrzegajcie się kwasu faryzeuszu i kwasu Heroda. Gdyby wziąć te słowa Jezusa i odnieść je do wyborów, do podejmowania decyzji, to Jezus mówi, wystrzegaj się ludzi, którzy są zakwaszeni kwasem faryzeuszu i kwasem Heroda. I teraz tak, kwas faryzeuszy, on odrzucił ponadnaturalne, to co ponadnaturalne. Kwas faryzeuszy to hipokryzja, religijna hipokryzja. Więc kiedy kieruje się tym, co Jezus powiedział, to on mówi tak, wystrzegaj się religijnych hipokrytów. Nie, nie miej nic wspólnego z ludźmi, którzy deklarują się jako moi ludzie, ale są hipokrytami i są antyświadectwem Boga i wszystkich wartości, za którymi stał Jezus i Jego uczniowie. A więc to jest po pierwsze, wystrzegaj się faryzeuszy, wystrzegaj się hip- hipokrytów, ludzi, którzy nie mają nic wspólnego, którzy mówią co innego, a, a żyją i, i, i mają zupełnie inne owoce niż to, o czym mówią. Druga rzecz, Herod. Herod to polityk. Herod to jest człowiek, który, który szedł na kompromisy, który dla który dla polityki i dla kariery mógłby zabić, i zresztą tak zrobił, bo Jana Chrzciciela zabił. Ludźmi, którzy kierują się tylko własnym interesem, którzy chcą utrzymać tylko własną pozycję. I można by rozwinąć kwestię w ogóle kwasu Heroda, ale myślę, że to jest ważne, żeby też o tym pamiętać. Musimy kierować się tym, co jest dobrem naszego kraju. Musimy kierować się tym, co będzie służyło Polsce. Tym, co służy wszystkim obywatelom, a nie jakiejś mniejszości wyznaniowej albo jakiejś mniejszości grupy społecznej, tak?
Grupie społecznej.
Mówię o ludzi z kręgu L G B T. Zdaję sobie sprawę, że teraz jest mnóstwo takich rozmów, mnóstwo wywiadów z komentatorami politycznymi, z ludźmi, którzy są fachowcami w kwestii polityki. Ani ty, ani ja nie jesteśmy fachowcami. Nie zajmujemy się tym zawodowo, tak? Nie, nie jest to czymś, czym aż tak ja bym się bardzo pasjonował. Ale jesteśmy w takim okresie w naszym kraju. Przypuszczam, że będziemy mieli potem drugą turę. I, i ludzie, zwykli ludzie, yy, którzy, można powiedzieć, aż tak bardzo nie siedzą głęboko w polityce, dokonają tego wyboru, dokonają tych wyborów. Wydaje mi się, że czasami będzie tak, że ludzie dokonają wyborów na podstawie e, zupełnie innych kryteriów niż powinni dokonywać. E, bo tak jak powiedziałeś tutaj, że musimy rozumieć, co jest kompetencją prezydenta. Musimy rozumieć, mm, co on może zmienić, a czego on nie może zmienić. A więc nie mogę się kierować przy tym, w tych wyborach jakimiś deklaracjami, które prezydent składa, czy kandydat składa bez pokrycia. Niektórzy będą kierowali się wyglądem, niektórzy będą kierowali się innymi zasadami, a, albo niektórzy będą się kierowali właśnie rzeczami drugorzędnymi. Myślę, że musimy skupić się na tym, co jest pierwszorzędne. Gdybyś miał podsumować, co dla ciebie jest najważniejsze, trzy rzeczy najważniejsze, którym uważasz, że ty będziesz się kierował i najważniejsze i najistotniejsze rzeczy, którym powinniśmy się kierować, czy którym ty kierujesz się, podejmując decyzję. Trzy.
Prezydenta wybieramy na pięć lat. Mamy to demokratyczne prawo do głosowania, w związku z tym skorzystajmy z niego, bo to jest przywilej, a to nie jest obowiązek.
Tak. Powinniśmy to zrobić.
Więc wybierając prezydenta na pięć lat, mamy prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że będzie nie jedna frakcja polityczna w życiu prezydenta funkcjonować. Więc wydaje mi się, że no może nie na pierwszym, ale na bardzo ważnym miejscu powinna być umiejętność do współpracy między tymi dwoma bardzo ważnymi organami, czyli rządem, parlamentem, Sejmem, Senatem i głową państwa, która ratyfikuje te ustawy, uchwały i powinna współpracować w tematach politycznych.
Mhm. Super.
Jednak głowa państwa, czyli zwierzchnik sił zbrojnych, reprezentująca w, w sprawach międzynarodowych, to mamy pierwsze.
To mamy pierwsze.
Druga rzecz to jest, żeby ten człowiek nie był wstydem dla kraju.
Żeby dobrze reprezentował nasz kraj.
Żeby godnie wyglądał, mówił, zachowywał się i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I trzecia rzecz to nie jest nadawanie priorytetów, że jeden to jeden, dwa to dwa.
Tak, tak.
Tylko trzecia rzecz to jest, żeby to był człowiek moralny, który nie hipokryta, który jakbyśmy zrobili sobie listę swoich pytań, każdy z nas, co dla nas jest ważne, jakim chciałbym być człowiekiem, albo jaki prezydent, jakim prezydent powinien być człowiekiem, żebyśmy na tej liście odhaczyli więcej niż te siedemdziesiąt procent z tych naszych pytań i moglibyśmy zagłosować bez wstydu.
Mhm, mhm. Nie hipo- hipokryta, tak? <laughs>
To są te trzy rzeczy.
Tak. Dziękuję ci bardzo. To było bardzo mądre, bardzo mi się podobało. To jest, to będzie siódmy prezydent teraz. I patrząc, to jest taka Boża cyfra, bardzo ważna.
Liczba, cyfra siedem ma znaczenie.
Co siedem lat są zmiany. Tak, tak się mówi, tak? Że co siedem lat jest jak takie cykle zmian następują co siedem lat. Myślę, że przed nami na pewno będą jakieś zmiany. Żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Dużo się dzieje na świecie. Za naszą granicą ciągle mamy jeszcze wojnę, która ma wpływ też na nasze życie. Więc to jest ważne, żeby prezydent był mądrym człowiekiem i żeby kierował się takimi wartościami, z którymi ja mogę się zgodzić. Tak? To jest dla, dla mnie to jest ważne. Myślę, że, że ludzie rozmawiają w domach, rozmawiają w różnych miejscach w, o wyborach, o kandydatach. Czasami jak rodzina ma różne poglądy, to lepiej nie poruszać takich tematów, żeby nie, nie skłócić rodziny. My, my nie chcemy przez ten, przez naszą rozmowę kogokolwiek skłócić. Nie chcemy kogokolwiek nastawić źle przeciwko komukolwiek. Chcielibyśmy cię po prostu zachęcić, żebyś dokonał dobrego wyboru i żeby ta Polska, która wejdzie teraz w nowy okres, była jeszcze lepszą Polską. Dziękuję ci, że zgodziłeś się na tą rozmowę.
Dziękuję bardzo i idźcie na wybory.
Tak, to jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że jakoś zainspirowaliśmy kogoś, rozciągnęliśmy, może zwróciliśmy uwagę na pewne rzeczy, na które nie zwracałeś uwagę i, i myślę, że to może mieć jakiś sens dla nas, zanim pójdziemy na wybory. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym podcaście. Myślę, że te, te tematów wyborów chyba już nie wrócę, ale chciałem w jakiś tam sposób wyborów prezydenckich, tak, wyborów prezydenckich już nie wrócę, żeby nie zdominować tym tematem kanału, który zajmuje się wiarą w Boga i życiem w wierze.
Wyborów prezydenckich.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.